Cześć, nazywam się Paweł Horąży, prowadzę kanał Fotografia jest Fajna. Dzisiejszy film będzie o Exakcie. Film zrobiony w dużym stopniu na prośbę pana Marcina, który kupił sobie Exaktę, napisał w komentarzu prośbę o taki film. A ja film o Exakcie miałem w planie. Miałem, tylko zastanawiałem się cały czas, czy powinien być w serii aparatów, serii fotografii analogowej, czy w serii historii fotografii. Historia fotografii. Zdecydowałem, że jednak jest to bardziej użytkowy aparat niż aparat historyczny, bo jest to historyczny aparat. Jest to jeden z tych aparatów takich milowych w historii rozwoju techniki fotograficznej. Aparat kultowy, no kultowy. To jest tak, jak czytałem sobie o Exakcie kiedyś. No, Exakta, the best of the best, najlepszy aparat profesjonalny. Wielu mówiło, że no tylko się zakochać w Exakcie. Mówię, ja wiem, w aparacie, coś tam. Kiedyś zadzwonił do mnie znajomy. Mówi, że słuchaj, mam trochę aparatów po ojcu, może chciałbyś zobaczyć. I przywiózł wtedy Exaktę, VX 1000, którą jego ojciec kupił za grube pieniądze w DDR jeszcze wtedy, czyli w Niemczech. I ja ten aparat wziąłem, pobawiłem się nim chwilę. Mówi, słuchaj, to jak chcesz, to ja ci go pożyczę, powiedzmy na miesiąc, zrobisz jakiś film z nim, jakieś zdjęcia nim zrobisz. No i wziąłem ten aparat i prawdę mówiąc, tak po godzinie zrozumiałem już wszystko, co mówili. Zrozumiałem, to się zakochałem po prostu w tym aparacie. Stwierdziłem, że jest to tak piękny aparat, tak przyjemnie się go używa, tak świetnie wykonany, wszystko w nim jest świetne. No, nie zrobiłem tamtym aparatem, nie zrobiłem żadnego zdjęcia na filmie, ponieważ w międzyczasie zaraz później usiadłem i kupiłem do internetu, kupiłem swoją pierwszą Exaktę. To nie jest ta Exakta. Kupiłem swoją pierwszą Exaktę, do której włożyłem film, którą robiłem już zdjęcia. Tą też robiłem zdjęcia, to jest już późniejsza, to jest któraś kolejna moja Exakta. One się zmieniały. Szukałem modelu, który by najbardziej mi pasował, który by był w najlepszym stanie. To jest akurat Varex 2B, rok 60, produkcja rok 1963, 1967. I wtedy zrozumiałem, że co to jest kult Exakty. I dzisiaj zapraszam Was na film o kultowej Exakcie. Zapraszam.
Historia Exakty rozpoczęła się w roku 1912, kiedy to Holender Johan Steenenberg przyjechał do Drezna i założył fabrykę. Rok później zmienił nazwę tej fabryki, czy skrócił tę nazwę tej fabryki na ihagee. I pod tą nazwą fabryka została słynna na całym świecie. Na początku produkowała aparaty i akcesoria fotograficzne, aczkolwiek w 1921 roku opatentowała system podnoszonego lustra w aparatach skrzynkowych, bo produkowała aparaty skrzynkowe. To nie była oczywiście pierwsza lustrzanka, bo pierwsza lustrzanka została opatentowana, czyli aparat z lustrem został opatentowany w 1883 roku we Włoszech. Natomiast było to podnoszone lustro. Więc w związku z tym, że w 1924 roku w sprzedaży pojawiła się pierwsza Leica, zaczęły pojawiać się aparaty na taśmę filmową. Naturalną rzeczą było, że musi powstać lustrzanka na taśmę filmową. Nikt jej nie skonstruował. W firmie ihagee rozpoczęli pracę nad taką lustrzanką na początku lat 30. Jednak rozpoczęli pracę nad dwoma, równolegle dwoma jakby modelami aparatu. Na jednym na taśmę filmową, drugim na taśmę, na błonę 127, czyli trochę szersza od tego, bez perforacji. Tamten był prostszy, więc tamtego pierwszego jakby wypuścili produkcję tamtego. Pokazali go w 1933 roku i stał się wielkim przebojem. Okazało się, że aparat jest no, świetny. Podoba się. Wszyscy go chcą od razu kupować i zaprzestali wtedy prac nad wersją filmową, ponieważ nie mieli na to czasu. W roku 1935 roku w styczniu pojawiła się w gazecie sowieckiej Foto artykuł ze zdjęciem aparatu Geliwa, który został później wszedł do produkcji jako Sport, czyli rosyjską wersją pierwszej lustrzanki. Co prawda w roku 1938 dopiero rozpoczęli produkcję seryjną tego aparatu, natomiast jemu przyznaje się miano pierwszej lustrzanki na film, na błonę kinową, na taśmę kinową. W 1936 roku na wiosnę Zeiss pokazał swojego Contaflexa, czyli też lustrzankę, tylko dwuobiektywową, też na błonę filmową. W związku z tym Exakta wchodząca we wrześniu 1936 roku, pokazana na targach w Lipsku, musiała stać się przebojem, ponieważ była zdecydowanie lepsza od tego rosyjskiego prototypu, była mniejsza i tańsza od Contaflexa.
i zawierała kilka elementów, które były świetne. Co wyróżniało ją? Ją wyróżniało przede wszystkim zastosowanie migawki, która miała możliwość ustawienia czasów do 1/1000 części sekundy. Jak jeszcze później dla aparatów to była prędkość migawki niedościgniona. Dochodzili do 1/500 i później był problem, ponieważ precyzja wykonania mechanizmu, żeby on mógł robić zdjęcia w czasie 1/1000 części sekundy, przewyższała możliwości techniczne niejednego zakładu. A oni takie coś zrobili. Drugą rzeczą, którą zrobili prawie na początku, było dźwignia naciągu filmu, która oni to nazywali, określili jako radełko, natomiast było wtedy wszystkie aparaty się pokręcały, żeby naciągnąć film i to trwało ileś sekund. W tym aparacie było to błyskawiczne. Pach! Już jest gotowy do robienia następnego zdjęcia. Ma jednocześnie naciągniętą i film, i migawkę. W części aparatów trzeba było to naciągnąć osobno. Do tego zastosowali mocowanie obiektywu bagnetowe. Wymiana obiektywu jest dziecinnie prosta. Dlatego aparat pokochali profesjonaliści, ponieważ jego obsługa była bardzo, bardzo dobra. Następną rzeczą, która była w tym aparacie świetna, to to, że większość aparatów wtedy patrzyło się z góry przez wizjer. Oni zastosowali pryzmat, zresztą pryzmat wymienny. Można zastosować wizjer, pryzmat, wymienne matówki. W związku z tym można było zastosować matówki specjalne z siatką, na przykład do architektury, do makrofotografii. Można było wymienić matówki. Tych matówek było 30 wzorów do niego wymiennych. I ten aparat stał się podstawowym aparatem profesjonalistów, fotografów profesjonalnych do roku praktycznie 59. W 59 roku Nikon pokazał swojego Nikona F. Świetny aparat. I był to początek, rozpoczął w ten sposób początek ery aparatów japońskich i zakończył erę aparatów niemieckich. Exaktę produkowano jeszcze do roku 1972. Ostatnim modelem był model VX1000, bardzo dobry. Natomiast nie wytrzymywał już konkurencji z mniejszymi, lżejszymi aparatami japońskimi, które były bardzo dobre. Mimo tego, że ten aparat był świetny, przegrał z nimi z ceną, wszystkim nim przegrywał. No ceną też jak najbardziej. Japońskie aparaty były tańsze.
Co? Omówmy po kolei, co mamy w tym aparacie. Od góry po lewej stronie mamy dźwignię naciągu filmu, wskaźnik ilości zrobionych zdjęć z pokrętło do ustawienia licznika zdjęć, żeby można było zerować na 1. Obok tutaj jest przycisk zwalniania zębatki, która prowadzi film, po to, żeby można było zwinąć film powrotnie. Pierścień ustawienia czasów, jak mówiłem, od 1 tysięcznej do 1/30 części sekundy. Tu mamy. Oraz czas B i czas T. A za chwileczkę. Ważna uwaga. Pierścień ma strzałkę i zawsze należy obracać go dokładnie w tym kierunku. Podnosimy i obracamy go dokładnie ze strzałką. Nawet jeśli musimy, jakbyśmy przeskoczyć o jeden do tyłu, nie róbcie tego nigdy. Nie rób tego, ponieważ możesz uszkodzić aparat. Uszkodzić mechanizm ustawiania czasów, czyli migawki. Pryzmat wymienny, jak pokazywałem, mocowanie sanki do mocowania lampy błyskowej, pierścień ustawiania czasów długich, czyli od 1/8 części sekundy do 12 sekund oraz pierścień samowyzwalacza. Obok takie małe okieneczko z czerwonymi kreseczkami pokazujące, że się obraca film. Przy naciąganiu możemy skontrolować, czy film się obraca. Z przodu blokadę bagnetu, ponieważ tu jest bagnetowy system, bagnetu, spust migawki, mechaniczna taka blokada spustu migawki, nie możemy go wtedy nacisnąć. W tym egzemplarzu trzy gniazda synchronizujące do lampy błyskowej. Do współczesnych lamp błyskowych elektronicznych używamy tego oznaczeniem X. Tamte są do spaleniowych, jedno jest z opóźnieniem mikro 10 sekund, 10 mikrosekund, o 10 mikrosekund, a drugie bez opóźnienia, bo to w zależności od tego, jaką lampę błyskową używamy. Pod spodem mamy pierścień do otwierania pokrywy, gniazdo statywowe, w tym wypadku już na mały gwint, korbkę do zwijania powrotnego filmu oraz takie małe cosik, które jak odkręcimy, trzeba odkręcić i pociągnąć. <laughs> To służy, to jest jeden z dwóch aparatów, które znam, które ma takie zastosowanie. Tu jest nóż w środku. Nóż, którym jeśli zrobiliśmy kilka zdjęć, super zdjęć, możemy odciąć tym nożykiem, przeciąć film, wyjąć te zdjęcia naświetlone, schować nożyk, założyć z powrotem resztę filmu i fotografować dalej, mając już te zrobione zdjęcia w kieszeni.
Nie przyjęło się to w sumie i nie wiem, czy ktoś z tego korzysta, natomiast we wszystkich eksaktach był ten nożyk. Czy to jest warte używania, czy nie, nie wiem. Co? Zakładanie filmu do aparatu. Zakładanie filmu do aparatu jest bardzo wygodne, bardzo fajne. Trzeba tylko pamiętać o jednej rzeczy, że do tego aparatu były, że do Exakty było kilka różnych rolek na filmy. One się różnią minimalnie między sobą albo materiałem wykonania, ale też średnicą. Do tej mojej powinna być niebieska rolka i niebieską rolkę używam. Jeszcze są rolki, ta zielona akurat jest rolką od Exy, która jest w ogóle w drugą stronę przewijana, więc w ogóle by nie pasowała do niego. Film odciągamy lekko, wkładamy, zamykamy. Jest szczelinka. W szczelinkę wsuwamy film. Proste, skuteczne. W dużo późniejszych aparatach było to dużo gorzej zorganizowane. Tutaj jest naprawdę rewelacja. Naciągamy, patrzymy, o, ząbki zaskoczyły za perforację. Zamykam. Zdjęcie. Ustawiam jakiś głupi czas. Zdjęcie. Zdjęcie. Ustawiamy na jedynkę. Aparat jest gotowy do robienia zdjęć. Od czego zaczniemy? Od ustawienia czasu, czyli ustawienia parametrów ekspozycji. W celu ustawienia parametrów ekspozycji mamy przysłonę na obiektywie. Na każdym obiektywie jest przysłona. Ustawiamy jakąś przysłonę. Możemy wykorzystać do tego światłomierz zewnętrzny. Znaczy, powinniśmy wykorzystać światłomierz zewnętrzny, ponieważ aparat sam w sobie nie posiada światłomierza, aczkolwiek produkowane do niego były pryzmaty ze światłomierzem, z własną matówką. Musi być jego matówka, bo inaczej będzie zły pomiar światła. Normalnie na baterię jest ten światłomierz i możemy używać światłomierza przez obiektyw. Natomiast ja osobiście wolę swój cajsowski światłomierz, do którego mam pełne zaufanie, więc używam do tego aparatu światłomierza zewnętrznego. Pomiar światła AH. Mam ustawić, powiedzmy, przysłonę 5,6 i czas 1/60 część sekundy. Więc ustawiam przysłonę 5,6 na obiektywie i czas 1/60 część sekundy.
Oczywiście pamiętając, że kręcę, obracam tylko w jedną stronę, ustawiam 1/60 część sekundy, gotowe. Naciąg i co? W tej chwili muszę jeszcze ustawić ostrość. Ustawienie ostrości jest bardzo wygodne w tym aparacie. <clears throat> Możemy włożyć mu, tu akurat na tym filmiku mam włożoną matówkę z mikrorastrem i zobaczcie, że jak fajnie się ustawia ostrość. To widać, jak się robi nieostro, rozostrza, to jest, widać, to widać. Jak widzicie, ustawia się ostrość bardzo dobrze. Wizjer jest bardzo jasny. Naprawdę świetny wizjer do ustawiania ostrości. Jest bardzo jasny, widzi, nie wiem, 100% kadru. Na tym się bardzo dobrze ustawia ostrość. Naprawdę fotografuje się tym aparatem z wielką przyjemnością. Wróćmy jednak do ustawienia czasów, do pierścienia ustawienia czasów. Pokazywałem, że ma, mówiłem, że ma od 1/30 do 1/1000 części sekundy. O, proszę spójrzcie, mamy tak 1/30, 1/60, 125, 250, 500 i 1000, ale mamy jeszcze takie dwie literkowe. Czas B, kiedy naciągniemy, dopóki nacisnę, dopóki trzymam, robi się zdjęcie. Tak jak w współczesnych aparatach czas B. Natomiast tu jest jeszcze jeden. Czas T. Muszę do niego obrócić się dookoła, żeby dojść. Czas T jest świetnym wynalazkiem. Naciągnąłem, nacisnąłem, puściłem. W tej chwili, dopóki drugi raz nie nacisnę, cały czas się naświetla film. Mogę naświetlać go 10 minut, 20 minut, 2 dni. Jemu jest to całkowicie obojętne, ponieważ mechanika w nim w tej chwili żadna nie pracuje. Nie pracuje żadna elektronika, nic. On, dopóki nie zrobię drugiego naciśnięcia, będzie naświetlał cały czas film. Słychać było dopiero, jak zeskoczyło drugi raz. Jest to rewelacyjna rzecz, której nie mają współczesne aparaty. Później jeszcze spotkałem się jeszcze w aparatach, gdzie T było, natomiast późniejsze aparaty praktycznie od tego odeszły i nie ma tego w współczesnych aparatach. Dlaczego? Nie wiem. Przejdźmy jednak do czasów długich. Czasy długie obsługujemy albo na czasie B, albo na czasie T. Ja używam czasu T do obsługi długich czasów. Naciągamy film. Następnie pokręcamy pokrętłem i ustawiamy je na czarnych liczbach. Na przykład ustawmy czas 1 sekundę. Ustawiłem 1 sekundę na czarnych. Naciskam i to była 1 sekunda. Jeśli bym naciągnę, ustawimy mu 6 sekund.
To aparat zrobił czas, zrobił zdjęcie przy czasie 6 sekund. Możemy użyć krótszego, czyli użyjemy 1/4 części sekundy. Króciutko trwa. Tak działają długie czasy. Czasy natomiast samowyzwalacz. Ustawmy samowyzwalacz, ustawmy czas na 1/125 część sekundy. Naciągam film i przestawiam jaką bądź czerwoną cyfrę przy takim ustawieniu czasu, ale musi być nakręcony do końca praktycznie. Naciskam i w tej chwili odlicza opóźnienie, to jest około 8 sekund i po tym czasie dopiero zrobi zdjęcie. No, proszę, proszę. O, zrobił już zdjęcie. Przy czym trzeba pamiętać o tym, że najpierw naciągamy film, dopiero później pokręcamy pierścieniem od czasów długich i samowyzwalacza i żeby samowyzwalacz zadziałał, musi być nakręcony do końca. Jeśli nakręcimy go do połowy, to nie będzie działał. I teraz działa prawidłowo, czyli odlicza ze swoje 8 sekund. Pamiętamy, najpierw film, później samowyzwalacz. Jeśli zrobimy to odwrotnie, to samowyzwalacz po prostu, zresztą zaraz pokażę. Nie naciągnąłem filmu, naciągam samowyzwalacz i od razu idzie. Można by w tej chwili zacząć naciągać film, ale ja tego nie zrobię, ponieważ boję się uszkodzić swój aparat. Natomiast jeśli naciągnę film i samowyzwalacz naciągnę ciut, ciut do połowy, od razu zrobił zdjęcie. Musi być do końca nakręcony. Jeśli chciałbym zrobić samowyzwalacz z długimi czasami, ustawiam z powrotem na T, naciągam migawkę, naciągam do końca, ile się dało, tę sprężynę, czyli pokrętło, ustawiam czas, jaki chcę uzyskać. Czyli mam tak, na samowyzwalaczu z opóźnieniem mogę uzyskać od 1/4 części sekundy, 1 drugą, 1, 2, 3, 4 lub 6 sekund. Ustawmy naszą, powiedzmy ustawmy na 2 sekundy. W tej chwili najpierw pierwsza rzecz to będzie słychać, jak samowyzwalacz idzie, a dopiero później odlicza te nasze 2 sekundy. Teraz odlicza nam samowyzwalacz, czyli oczekuje ten czas. Niestety nie ma samowyzwalacza dwusekundowego, z którego czasami korzystam, jak nie mam wężyka. A teraz odlicza 2 sekundy. Wygodne, jeśli nie chcemy poruszyć aparatem, wygodna rzecz i to działa, naprawdę działa, tylko trzeba pamiętać, żeby do samowyzwalacza naciągnąć do samego końca, naciągnąć pokrętło. Wyjmowanie filmu. Zrobiliśmy ileś zdjęć, skończył nam się już film.
Fotografowanie z lampą błyskową. Pominąłem. Ale zrobię najpierw wyjmowanie filmu. Żeby wyjąć film, muszę nacisnąć ten guziczek, przełączyć, czyli otworzyć dźwignię. Nie mogę kręcić ją zamkniętą, ponieważ ona wtedy nie działa. Naciskam. Cały czas muszę trzymać przycisk. I kręcę, żeby zwinąć film. O, czuję, jak idzie i powinienem poczuć. On jest wąski, więc boli palec od niego. O, już skończył się. Poczułem po prostu, że poczułem już, że film się wyskoczył stamtąd. Są dwie techniki po wyjęciu filmu. Albo film zwijamy do samego końca, żeby się schował w kasecie i w tym momencie wiemy, że film, nie możemy go pomylić z filmem nienaświetlonym, że biorę i tak patrzę, czy ten film już był naświetlany, czy nie był. Natomiast ja wolę zostawić go na wierzchu i złamać mu końcówkę. Zaginam końcówkę, łapię ją i w tym momencie wiem, że ten film już jest naświetlony. Dwa takie sposoby. Zostawiam końcówkę, ponieważ później jak wkładam do koreksu, to mi jest wygodniej, jak mam tak kasetę, niż muszę go rozpiąć, przyjąć końcówkę, jeszcze raz włożyć. Lubię mieć końcówkę na wierzchu, a jak jest złamana, to przynajmniej wiem wtedy, że już jest film naświetlony. To by było na tyle na temat Exakty. Mam nadzieję, że materiał był pomocny, będzie pomocny. Jeśli film się podobał, kliknijcie łapkę. Zachęcam do oglądania innych filmów na kanale Fotografia jest Fajna. Zachęcam też do dzielenia się swoimi zdjęciami na grupie fotograficznej, grupa na Facebooku, na grupie FJF. Zachęcam do przyłączenia się do grupy i dzielenia się swoimi zdjęciami, zwłaszcza zdjęciami zainspirowanymi przez film, ale nie tylko. Swoimi, jak się rozmawia na temat zdjęć, pokazuje swoje zdjęcia, też jest to swoja forma nauki, forma poznawania innych ludzi, poznawania innych zdjęć, innego sposobu widzenia. Także zachęcam Cię, grupa FJF na Facebooku, przyłącz się do nas, będzie fajnie. Ja tam czasami zaglądam, chociaż więcej Dorota się udziela na Facebooku. Tak, też się staram, ale mam mniej czasu. Także zachęcam i co? Do zobaczenia za tydzień. Cześć!